Jak myślicie o TikToku, to o kim myślicie? Jeleniewska, Sfinks, może Żugajki? Całkowicie zapomnijcie o tej dzieciniadzie. Co powiecie na Hitlera? No dobra, przynajmniej jest osoba, która nazywa się Felix Cypher i uważa się za nowe wcielenie Führera.
But I'm very in tune with my past and my past lives and lifetimes that I've lived before this one.
No i oczywiście, tak jak wy, mam również parę pytań. No zobaczmy, co się dzieje na tym TikToku, dlatego let's go! Ej, witam was z powrotem na najlepszym kanale na YouTubie. Dzisiaj porozmawiamy o Felix Cypher. No dobra, ale kto to w ogóle jest? Chciałem obczaić jego filmiki i jego TikToka, ale to konto już nie istnieje. Nie wiem, czy został zbanowany, czy po prostu sam sobie usunął konto. No ale na pewno jedno z tych dwóch. Ale parę informacji tak udało mi się zdobyć.
Hey, my name is Felix Cypher, and I'm a 21-year-old author of a book series called Heroes of Medaria.
Jest on fanatykiem węży, a szczególnie gadów. Tak w sumie to pasuje trochę to do jego bratniej duszy. Ma on 14 węży i trzyma on je wszystkie w domu. Dobra, zobaczmy, co jeszcze napisał o sobie. Sztuka, śpiew i krzyczenie aż do zapomnienia. Autor 9 książek. Żeby nie było, sprawdziłem na necie i one naprawdę powstały. Ciekawe, czy wlicza Mein Kampf też do tego. Tak ogólnie brzmi to w miarę okej, parę książek, parę gadów. Aż do momentu, kiedy nagrał tego jednego TikToka.
I made a new nose ring.
Okej. Gdyby zaszło pytanie w komentarzach, co wyciąłem po jego lewej stronie, powiedzmy, że był tam niemiecki gołąb z hinduijskim znakiem pokoju. Jeśli wiecie, o co mi chodzi. Więc ten gościu robi filmik z tą fryzurą, z tym kolczykiem w nosie, tym przebraniem na Halloween i oczywiście, jak to na TikToku, stało się to od razu wiralem.
It's time to address the nose ring drama.
Chłopie, jakie nose ring drama. Myślisz, że to było najgorsze w tym wszystkim? Uspokójmy się teraz wszyscy i zobaczmy, co ma do powiedzenia.
So if you haven't seen my latest video where I made this new nose ring right here, people are essentially calling me every name under the sun because I had the Adler on my jacket. So I need to tell you guys a little something about me. And you can call me crazy, you can call me whatever you'd like, any name under the sun. But I'm very in tune with my past and my past lives and lifetimes that I've lived before this life just so happened to be a very infamous one. Me offing myself was one of the first memories I had from that lifetime. It came to me when I was 5 in my nightmares. You can see right where I shot myself too. That and just so many other things throughout my life have connected me to my past.
Okej, rozumiem. Więc naszło go kiedyś po prostu, że jest sławnym politykiem, albo byłym sławnym politykiem i znakiem tego jest pieprzyk na czole. Jeśli mnie się pytacie o zdania, to fakty są nie do obalenia. A cały ten bal przebierańców i ta fryzurka, bo miał sen jako pięciolatek. Wiecie, o czym ja ostatnio śniłem? Stałem sobie na moście, obok mnie stały jakieś trzy ładne laski I mówił, że nie mam jaj, żeby skoczyć. No to ja oczywiście wskoczyłem. Będąc już pod wodą, szczaiłem się, że mogę pod nią oddychać i spotkałem Ariel. No ale w realnym życiu raczej też bym nie spróbował. No dobra, taka moja pierwsza myśl, no to musi być jakiś internetowy troll. Gdyby to była prawda, to żyjemy naprawdę w Matrixie, gdyby Hitler odrodził się jako TikToker. I wiecie co, miałbym to wszystko w dupie, gdyby nie to, co dodaje na social media. Ktoś zadał mu pytanie o jego jednej kontrowersyjnej opinii, a on odpowiedział, że lepiej by było dla ludzkości, gdyby większość sektorów ludzi nie istniało. Nasz gatunek powinien się kompresować i to nieprzypadkowo.
I have ever seen.
What the f is this guy doing?
What is that? What the is going on?
Powoli rozumiem, czemu TikTok go zbanował. Jest on na tej fali, na której jest aktualnie Kanye West. Nie chcę aż tak dokładnie wchodzić w temat, bo muszę się trzymać gdzieś tych reguł YouTube'a, ale promował on inne ideologie, ideologie, które w historii ludzkości spowodowały dużo bólu. Jak widzicie, nawet nie pokażę dokładnie słów, które on tam napisał, bo chodzi tutaj bardziej o zapobieganie takim treściom. Obojętnie czy trolling, czy kogoś prawdziwe poglądy, dla mnie to nie gra żadnej roli. A szczególnie dlatego, że to, co wam pokazałem, to jest jeszcze nic. Okej, na to główne wideo The Nose Ring Drama odpowiedział kanał The True Adventures. Zrobił on po prostu reakcję na to i napisał Not cool Felix, no bo co innego miał zrobić. No i teraz zaczynają się schody. No i teraz ten kanał The True Adventures należy do dwóch osób, które przeżyły Holokaust. No i Felix napisał komentarz pod jego filmem. Może po prostu go przeczytam, okej? Haha, to ja. Sorry, że moi mężczyźni trzymali cię w obozie, stary przyjacielu. Ale ja nie wróciłem bez powodu. W internecie ciężko w ogóle znaleźć jakiekolwiek informacje o tym typku, dlatego jest dużo spekulacji na ten temat. Podobno ktoś znalazł jego profil na Tumblrze, w którym opisuje, że urodził się on jako dziewczyna i pochodzenie ma pół rusko-żydowskie i pół niemieckie. Co by było jeszcze bardziej dziwne, skoro należy gdzieś do tej community LGBT+, i tak samo do ludu żydowskiego, co by było jeszcze bardziej dziwne, co pisze w internecie. Ale mnie i tak już nic nie zdziwi. Nie możecie mi mówić, że on nie wie, co robi. Ideologia, którą promuje, jest tak głupia.
Hey, my name is Felix Cypher, and I'm a 21-year-old author of a book series called Heroes of Medaria.
Ja też nie wiem, czy wszystko się zgadza z jego tożsamością, ale jest dużo wiadomości, screenshotów, starych profili, które prowadzą tą ścieżką. Są tak samo osoby, które myślą, że ma on problemy psychiczne, ale nie jestem tutaj ekspertem, dlatego nie mogę się na ten temat wypowiedzieć. I tak samo nie chcę zwalić całej winy na chorobę, bo jak już mówi youtuber Ainaber, bo nawet jeśli jest to choroba, to ludzie i tak mają prawo być wkurzeni. A gdy jesteś dodatkowo świadomy tego, co tam się dzieje i wiesz, jakie znaczenie mają słowa, które używasz, do tego specjalnie komentujesz pod postami ludzi, którzy to przeżyli, to się nie ma co dziwić, że w internecie jest shitstorm. Pod filmikami z USA było w ogóle dużo komentarzy, że negowanie takich rzeczy jest prawnie zakazane. Obojętnie czy w Ameryce, czy w Polsce, a w Niemczech nawet dochodzi często do skazań. A jeżeli w internecie masz takie zdanie i bawisz się w bal przebierańców, to prędzej czy później może trafić to do prokuratury. A szczególnie pisząc takie komentarze. Ej, dobra, zróbmy sobie takie małe podsumowanie. Gdybyś ty myślał, że jesteś nowonarodzonym Hitlerem, To wstawiłbyś to do internetu? Jakiej reakcji w ogóle się spodziewasz, gdy wstawiasz takie coś do internetu i mówisz, że jesteś wrodzonym złem? No i teoretycznie odpowiadasz za te wszystkie przestępstwa. Konsekwencją tego jest, że stracił swoje konto na TikToku, ale to nie wszystko. No bo ludzie dowiedzieli się, gdzie pracuje, albo lepiej powiedziane, gdzie pracował. Okej, niesamowicie dziwna historia. Tym samym chciałbym podziękować iNaber, który zrobił o wiele dłuższe wideo na ten temat, więc jeżeli chcecie, możecie do niego wpaść. I tak samo dzięki, bo ukradłem parę screenshotów od niego. A jeżeli ten temat nadal was interesuje, sprawdźcie tutaj ten filmik. Jeśli chcecie, zostawcie tak samo suba, jak i lajka, to mi zawsze pomaga tutaj dalej to tworzyć. I tym samym do następnego razu.